Cześć, witajcie na kanale Kot Psot. W poprzednim odcinku opowiadałem Ci o tym, co koty czują i jak próbują nam to przekazać. Bo kocie emocje to coś więcej niż tylko mruczenie czy machanie ogonem, trzeba je czytać między wierszami. Ale dzisiaj czas na temat, na który wasze koty na pewno czekały z wypiekami na wibrysach. Mówimy o kocich smaczkach. Zaczynamy od klasyki, kocie kabanosy. To najczęściej podawane smaczki miękkie, wygodne do łamania i podania, koty je uwielbiają. Warto jednak sprawdzać skład, niektóre zawierają dużo zbóż lub konserwantów, które nie służą każdemu futrzakowi. Najlepiej wybierać te z dużą zawartością mięsa, bez cukru, soli czy sztucznych dodatków. Idealne jako szybka nagroda albo mały rytuał wieczorny. Ale uwaga, łatwo z nimi przesadzić, a potem dziwimy się, że kot omija normalną karmę. To smakołyk, nie podstawa diety. Teraz coś bardziej nowoczesnego, chrupiące smaczki z nadzieniem, czyli małe paszteciki. Na zewnątrz chrupią, a w środku mają mięsny krem, koty to kochają. Dobrze sprawdzają się jako przysmak po zabawie, ale też jako przekąska na przełamanie dnia. Niektóre wersje mają dodatki wspierające stawy, trawienie albo skórę i sierść. Warto czytać etykiety, nie każdy smaczek to zdrowy smaczek. Część z nich może mieć sporo wypełniaczy, a to już niekoniecznie coś, co chcemy dawać codziennie. Sprawdź też reakcję kota, nie każdy lubi taką strukturę. Dla wybrednych futerek strzał w dziesiątkę albo wielkie nie. Czas na coś bardziej naturalnego, suszone mięsko w kawałkach. To często 100% mięsa, bez dodatków, bez konserwantów. Koty reagują na nie instynktownie, to blisko natury, jakby upolowały kąsek. Świetne do nauki sztuczek, bo intensywnie pachną i są dla kota bardzo atrakcyjne. Niektóre są z kurczaka, inne z ryby, można testować, co najlepiej smakuje naszemu kotu. Dobrze się przechowują, nie brudzą rąk, są wygodne w podaniu. Trzeba jednak pamiętać, że to dalej przekąska, a nie regularny posiłek. I warto uważać, jeśli kot ma wrażliwy żołądek, nie każde mięso będzie mu służyć. Ale jeśli trafisz na ulubiony rodzaj, kot będzie cię kochał jeszcze bardziej. A teraz hit Instagrama, witaminowe tubki. Miękki krem, który koty zlizują prosto z opakowania, coś w rodzaju kociego deseru. Często zawierają dodatki wspierające odporność, skórę czy trawienie. Idealne do budowania relacji, kot liże z ręki, a ty patrzysz, jak mruczy ze szczęścia. Dobrze też sprawdzają się przy podawaniu leków, można spróbować je w nich ukryć. Niektóre mają wysoką zawartość tłuszczu, więc warto nie przesadzać z ilością. Świetne narzędzie przy oswajaniu kotów lękliwych, przekupstwo działa. Kremowa forma sprawia, że to coś zupełnie innego niż standardowe chrupki. Jeśli twój kot ich nie zna, zrób mu tę niespodziankę. Czasem jedno mlasknięcie zmienia wszystko. Kolejna propozycja, pasta odkłaczająca. Nie każdy kot ją lubi, ale warto próbować, pomaga usuwać zalegające w przewodzie pokarmowym kłaczki. Zawiera naturalne oleje, błonnik, a czasem też molt, wszystko po to, żeby kot się nie męczył. Szczególnie przydatna u kotów długowłosych, które często się myją. Podaje się ją bezpośrednio z tubki lub miesza z jedzeniem, jak komu wygodniej. Nie działa od razu, to bardziej profilaktyka niż szybka pomoc.
Niektóre koty ją uwielbiają, inne kręcą nosem, jak to z kotami bywa. Podawanie jej raz w tygodniu może zdziałać cuda. Zdecydowanie mniej wymiotów i mniej niespodzianek na dywanie. Nie jest to klasyczny smaczek, ale warto mieć pod ręką. Na koniec coś wyjątkowego, liofilizowane mięsko. To mięso, z którego odciągnięto wodę w procesie mrożenia, zachowuje smak, aromat i wartości odżywcze. Nie zawiera żadnych dodatków, 100% czystego mięsa. Ultralekkie, chrupiące, a do tego bardzo wydajne. Świetne jako nagroda treningowa, bo wystarczy naprawdę mały kawałek. Można je też rozdrobnić i dodać do karmy jako smakowity bonus. To trochę taki odpowiednik luksusowej przekąski. Nie każdemu właścicielowi się spodoba cena, ale koty często dają 10 na 10 w kociej skali zadowolenia. Dobrze się przechowuje i nie psuje się łatwo. Jeśli szukasz czegoś ekstra, liofilizat to złoty strzał. I to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ten odcinek zaspokoił nie tylko ciekawość, ale też apetyt waszych futrzastych przyjaciół. W kolejnym filmie opowiem Ci o wyprawce dla kota, co warto mieć od pierwszego dnia, żeby kot czuł się jak u siebie. A tymczasem nie zapomnijcie pogłaskać dziś swojego kota nieco dłużej niż zwykle. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Kot Psot.